Hejka kochani, nowy odcinek. Jakąś mam taką wenę trochę dzisiaj, żeby ponagrywać, więc zobaczymy, jak pójdzie.
Zawsze będę uczniem nigdy jego panem.
Poprzednia gra była taka... Matko, jak coś zatrąbiło mi tam na zewnątrz. Była taka średnio specjalna, ale najważniejsze, że była wygrana. W ogóle co oni mają w teamie? Rumble, Jarvan, Ezreal,
Podążam ścieżkami, nigdy nie spodziewałem się obrać.
Taliyah, Skarner, Skarner, Jarvan, Rumble. Tego się obawiam.
Nie zamykam się, a razem odnajdziemy sens.
Nie, jeszcze mnie kopnęło. Uuu! Ale dostał! O, trafiłem. Puszczę Ignite'a, co? Czemu nie? Uuu, nice. Bije, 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 co mogę, to bije. Jest tam ten. O! Shielduje też. U, skierowałem. <laughs> Dobra.
Życzliwość.
Nie jestem jakimś super graczem Hweia, ale może pójdzie nie najgorzej. Uuu! No! Thank you, Senna, ale i tak umarłem. Ech. On się chyba ześnieżkował do mnie, no. Myślałem, że to może nie był flash przypadkiem. W ogóle tank. Dobra.
Trupy w drużynie przeciwnej.
Jednak chyba w tego towarzysza.
Trupy w drużynie
Bo myślałem, czy nie iść w maskę i tak dalej.
Przeciwnik pokonany.
Ale chyba jednak zostanę przy towarzyszu. Ej, ten Rammus albo mi się wydaje, albo jest jakiś mały.
Koniec serii. Sojusznik pokonany.
Kurde, miałem Q chyba na cooldownie. Albo zmisowałem jakoś.
Sojusznik pokonany.
Ach. O! Jest! Trafiłem. Nice. Nie ma to jak zesnajpować Hweiem z W. Znaczy z Q W. Dobra, trochę miniony spowolnimy. Niech nie puszują nas aż tak mocno.
Płynie jak rzeka.
Trochę tarczą pomożemy dla teamu. Senna gra pod A D. O nie. Senna jest teraz lepsza pod Enchanter. No. No cóż.
Ole damage! Uuu. Nie, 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 nie! No come on! Znowu od tego Jarvana umarłem.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Ach, no dobra.
Unicestwieni.
Kamera jest taka ciemna, bo jest w miarę rano i świeci mocno słońce tutaj u mnie, bo mam od wschodu.
Jedynie żyć.
Więc niestety takie mam światło <laughs> na tą chwilę. O! Nie wiem, czy trafiłem. Nie. Ma full H P. Damn. O Boże!
Koniec serii.
O, jak ich trafiłem tam. Nie, please!
Pokonany.
Oh my god.
Koniec serii.
Skarner ich tam wyciągnął wszystkich.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Dobra, nie mogą. Okej, jednak mogą puszować.
Ludzi definiują nie ich słowa, lecz ich zachowanie.
Nie mam jak tego obronić, no nie mam jak.
Zniszczono twoją wieżę.
Ole ładnie mi to weszło!
Koniec serii. Dwa trupy.
Cóż, e, dostaliśmy dużo killi, ale jesteśmy mocno spuszowani, także nie wiem, czy my damy radę spuszować wieżę, żeby wyrównać.
Trzeba było nie przekraczać moich granic.
Próbuję zbuffować sobie ataki. Okej, jedna za jedna. To nie najgorzej.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Przynajmniej tyle.
Seryjny zabójca.
Nie dostałem nawet asysty za to, how? Nawet zautoatakowałem ją.
Myślę, staje się lekki jak papierze.
Najwidoczniej nie doleciał autoatak. Anyways. Nie chodziło mi o ultowanie Skarnera, ale trudno.
Koniec serii.
O nie!
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Coś czuję, że dostanę zaraz ulta.
Sojusznik pokonany.
Pobudza umysł.
No cóż, nie, nie jestem w stanie uciec już z tego. Hmm. Ale chyba maskę zbuduję i tak.
I wróciła do mnie kaskada kolorów.
Koniec serii. Przeciwnik pokonany.
Strasznie.
Przeciwnik pokonany.
Nie wkurzenie dostawanie asyst.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
O, nice! O, nice, dwa.
Unicestwienie.
Uff, jeszcze obroniłem go z tarczy. Troszeczkę. Czy on się odsunął i nie dostał heala od Senny? O Boże. Dobra. Jest jakiś poro taki większy?
Gdyby moja sztuka uratowała choć jedną osobę, choćby mnie samego.
Żaden trochę. Nakarmcie poro. Kochani. Poro do nakarmienia. Jej, jej, jej! <laughs> Ojej, wszyscy nakarmili poro! <gasps> Jaki wielki poro! Karmcie poro! Jej!
Wszyscy składają się z przeciwieństw.
Tak, napiszę super. Ten kapsel był niezamierzony. O! Nice!
Nie chcę zemsty ani złośliwym widzę.
Uuu. Chyba umrze. Nice!
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Bo to ja też raczej umrę tu.
Przeciwnik pokonany.
Nie!
Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
Szkoda, szkoda.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Och, woda mi się skończyła.
Unicestwieni.
Następnym razem daj z siebie wszystko!
Hmm.
Przeciwnik pokonany.
Taka w miarę wyrównana ta gra jest.
Oddech i pociągnięcie.
Bo nie wiem, jak z puszowaniem nam pójdzie.
Płyń z rzeką!
Tak.
Przeciwnik pokonany.
Ojej, dostałem asystę za to, że przyspieszyłem sennę. Nice.
Koniec serii.
Damy radę? O, tak.
Przeciwnik pokonany. Koniec serii. Udało ci się zabić wroga.
Czemu mnie bije? Okej.
Muszę częściej używać Q Q, bo to bije całkiem niezły damage.
Traci barwę. Ja maluję je na nowo.
Ale jakoś bardzo lubię to... to Q E.
Sojusznik pokonany.
Inaczej. O nie! Niechcący.
Dlaczego nie mogę tworzyć tego, co sobie wyobrażam?
Nie! Uciekamy. Albo nie, nie uciekamy, nie wiem, co robimy. Oh my god!
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Czekaj, kto ma Skarnera? My czy oni? Oni. A czemu mi się wydawało, że przed chwilą ktoś użył Skarnera ulta u nas?
Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
O nie! Dawaj, Senna! Dawaj, dawaj, dawaj! O, chyba nie dasz. Trafię? Nie. Szkoda.
Nie marnuj czasu, gdy czujesz
Co tam Rammus robi?
Sojusznik pokonany.
Dobra, ona umrze od ulta.
Koniec serii.
Hu, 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 chyba Rabadon. Chociaż może Void Staff tego Skarnera i Jarvana.
Przeciwnik pokonany.
Prawda, pod A D się buduje niby. A dobra, dawajcie Rabadona.
Drużynie przeciwnej.
Tu też mam wodę jak coś.
Koniec serii.
prosto w ogień.
Przeciwnik pokonany.
O nie! Okej. O, nawet wygrywamy w chwilach, killach w tej chwili. Hmm. Uuu.
Nic nie jest czarne.
Myślałem, że będzie się wbijał, jak to Lee Sin. Spróbujmy coś tam trafić, może... O, tak! O, o, myślałem, że trafię.
Przeżyj ból na nowo. Znajdź w nim ulgę.
Popłaczę się chyba.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
Nie trafiłem z ulta.
Sojusznik pokonany.
Sztuka bez empatii jest pusta.
Kurde. A tam w ogóle Rammus cały czas jest jeszcze. O, trafiłem. To ten Rammus!
Moje Moja sztuka poszukuje odpowiedzi na najbardziej palące pytania.
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
Lol. Uuu, zesnajpił mnie.
Serii.
My mamy Garena? Dopiero zauważyłem. W poprzedniej grze Gar Garen tak mnie rozwalił. Grałem Lux i użył śnieżki na mnie. I użył E potem. I z tego jednego E zrobił mi sto procent H P.
Strata to najgorszy.
Sojusznik pokonany.
Garen to dziwna postać. Nie wiem, kto wymyślił te przeliczniki tam. Okej. Damy radę? Damy radę.
Serii.
Ach, nie trafiłem.
Surrealizm zmusza do przyznania, czym jest rzeczywistość.
Nie wiem, jak bardzo
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
jestem w stanie coś tam zrobić. No come on!
Sojusznik zostałeś pokonany.
Ale ten Skarner jest okropny. I gruby. Ciężko się prze... A co to było za muzyczka? Takie ks, ks, ks. Czy to któryś skin? Jest tu jakiś taki śmieszny skin? Ezreal z Akademii to raczej nie. Senna, Garen, Taliyah. Może, może to Ezreal był?
Wierzę tej części mnie.
Przeciwnik pokonany.
Kurde, prawie mam na Rabadona. Szkoda, że nie zaczekałem.
Pokonany. Koniec serii. Dwa trupy.
Oczywiście. Miał ulta dalej.
Sojusznik pokonany.
Dobro lub zło.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Te... Dobra, trzeba Void Staffa, bo to ja nie robię... On ma tylko buty, tylko te jedne buty na odporność na magię, a nie robię mu damage'a.
Koniec serii.
Nawet to, że mam Rabadona. Przynajmniej mam maskę. To się będzie chociaż trochę palić. Uuu.
Koniec serii.
Chyba trzeba kawkę jeszcze jedną zrobić.
I wróciła do mnie kaskada kolorów.
Tu trafiłem. Tym razem nie.
Każdy symbol powinien coś znaczyć.
Ach, myślałem, że się wróci do tego.
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Ja.
Przeciwnik pokonany.
Kto ma więcej tanków, ten wygrywa gry.
Zniszczono twoją wieżę.
Niezmiennie od dziesięciu lat w lolu.
Zniszczono twój inhibitor.
Szkoda.
Tylko święty.
Szkoda.
Zniszczono twoją wieżę.
A tak się nawet dobrze zapowiadała ta gra.
Zniszczono twoją wieżę.
No cóż, dzięki za oglądanko i do następnego. Może pójdzie lepiej. Pa!